Cześć, witajcie na kanale Projekt Dom. W dzisiejszym odcinku kilka <clears throat> nowości z, z placu już po budowie. Dzisiaj opowiem o tym, co się dzieje na działce. Za mną widać wykopany rów. Wcześniej pracowałem, żeby tą działkę całą wygładzić, a teraz ją znowu całkiem popsułem. Więc opowiem, co się będzie działo, co jest w planach. Chciałem też Was zapytać o kilka porad odnośnie nawodnienia, bo idzie do mnie wielka paka i chciałbym zapytać, czy to wszystko jest robione w dobrym kierunku. Także zapraszam do oglądania. Widać wykopaną jamę i powiem Wam, jaki jest plan. Tutaj położyłem rurę trzydziestkę dwójkę. Tutaj, gdzie jest położona ta cegiełka, będzie jeden punkt poboru wody. Taki jest plan. Analogicznie do tamtego, który jest wcześniej przygotowany przy tarasie. Już go Wam wcześniej pokazywałem. To jest ten do, tych, do podlewania tych kwiatów w tarasie. Ten punkt poboru wody. No i teraz plan jest taki, że dokopałem tą jamę, żeby tak samo jak te dwa punkty poboru wody zrobić zasilanie ze zbiornika na deszczówkę, bo tam wcześniej mam już tam widać jedna dziura i tam jeszcze wystaje na końcu chodnika. Tam mam punkty poboru wody na wodę z sieci, ale chcę sobie zrobić takie podlewanie tą wodą właśnie miękką z deszczówki. I właśnie wykopałem tą jamę, żeby dołożyć jeszcze tutaj ten z tej strony jeden punkt poboru wody i z tej strony drugi. Tu jeszcze nie dokończyłem kopać i teraz nie wiem, czy to jest dobrze wszystko przemyślane. Tutaj skończyłem kopać. Jest taki plan, żeby dotąd dojść, bo poprzedni koniec rury mam tutaj i tutaj też planowałem zrobić studzienkę poboru wody, która będzie skierowana na warzywniak. Tutaj, gdzie jest ten cały bałagan, to będzie warzywniak. No i teraz nie wiem, co tutaj wykombinować, bo kupiłem, kupiłem zestaw do nawadniania yy, i nie wiem, czy to jest teraz dobrze przemyślane, bo taki mam plan, że tutaj będzie zraszacz do podlewania automatycznego ogródka, bo właśnie zamówiłem zestaw nawadniania z, ele-, z kolektorami, z elektrozaworami.
Tutaj ta końcówka też ma być zraszacz. No i tak samo tam po bokach też by się przydały zraszacze. No i teraz jest taki problem, jak to zrobić, żebym tutaj też sobie mógł zrobić normalny punkt poboru wody, żebym sobie mógł wsadzić normalny wąż ogrodowy i sobie ręcznie podlać, kiedy będę chciał, bez biegania do sterownika i przełączania na, na tryb otwarty. Nie wiem, jak to teraz to wykombinować, bo jeszcze nie widziałem tego sterownika, nie bawiłem się nim. Jak to można zrobić, żeby mieć i punkt poboru wody, gdzie sobie właśnie wkładam ten wąż do podlewania i podlewam kiedy chcę, i żeby mieć automatyczne podlewanie. Także dajcie mi znać w komentarzach, co ja potrzebuję. Kupiłem sobie właśnie zestaw, yy, yy, który ma elektrozawory z czterema sekcjami, ma sterownik. Dokupiłem jeszcze czarny wąż trzydzieści dwa, taki miękki, żeby zrobić podłączenie, przejście z tych niebieskich rur trzydzieści dwa, tych twardych. No i generalnie plan jest taki. Plan jest taki, że tutaj muszę odkopać, poucinać te wcześniejsze połączenia, bo tutaj jest osobno wyjście. Tutaj widać te w dół i w, i w, tą, i w bok, żeby to połączyć wszystko do, do kolektora z elektrozaworami, żeby każda osobna rura wchodziła do, do kolektora. Jeszcze jest takie następne wyzwanie, bo tutaj widać idzie kabelek do pompy zanurzeniowej w tym zbiorniku. No i ten kabelek idzie tutaj do budynku gospodarczego. Jest zrobiony przekop pod chodnikiem. No ale jeszcze jest taki problem, bo nie wiem, jak to się stało, ale nie przypilnowałem tego i nie zrobiłem przepustu pod chodnikiem. I w razie W nawet jak teraz by się ta pompa zepsuła, to nie mam jak tego wyciągnąć, żeby wymienić kabel. Więc muszę to odkopać. Muszę to odkopać i tutaj położyć jakąś rurę, taką przepustową. Ale co jeszcze gorsza jest, muszę rozebrać ten kawałek chodnika. Czyli mam taki plan, żeby to wszystko tutaj odkopać delikatnie, żeby nie, nie pociąć kabla. Wyciągnąć sobie, powiedzmy, dwa rzędy kostki. Wykuć ten beton, który jest pod spodem i wtedy zrobić przepusty. No i tak samo w tym, w tej rurze przepustowej będą też szły przewody od elektrozaworów do, do sterownika. Dokupiłem sobie jeszcze taki przedłużacz, kabelek do, właśnie do elektrozaworów. To jest chyba cztery razy dwa razy zero pięć.
Yy, też kupiłem około dziesięć metrów, żeby się spokojnie do szopy wpiąć do sterownika. Kupiłem złączki hydrożelowe, kupiłem skrzynkę hermetyczną i kupiłem jeszcze studzienkę taką wodo na te elektrozawory Jumbo, taką dużą zieloną, więc będzie trochę zabawy. No i żeby jeszcze to wszystko było weselej, to mamy dzisiaj już wtorek wieczorem, a plan jest taki, że będę miał wsparcie na sobotę i chcę tutaj położyć siatkę na cały ten teren tutaj z tyłu, siatkę na kreta. Korzystając jeszcze z tego wsparcia, zamówiłem też czarnoziem, zamówiłem trawę, więc jest taki plan, żeby to wszystko porobić do soboty, najlepiej żeby to skończyć w piątek. Jeszcze te wszystkie dziury, które zostaną po zakopaniu rur, muszę zlać wodą, żeby mi ziemia nie siadła, żebym później nie miał dziur w trawie. Żeby naszykować się na sobotę i grzać ogniem od samego rana, czyli kłaść siatkę na kreta. Teraz jest taki plus, że nie muszę zdzierać tej wierzchniej warstwy pod ziemię, tak jak to z przodu miało miejsce, tylko położymy od razu sobie siatkę. No i będziemy później przysypywać czarną ziemią. Niestety działka jest już cała ogrodzona, więc tutaj żaden tir nie wjedzie. Nie będę też wpuszczał nikogo z przodu, żeby mi po kostce jeździł przed garażem, więc będziemy musieli to wysypać gdzieś tutaj wzdłuż płotu. Mam taki plan, żeby rozebrać sobie yy, przęsło i jechać po prostu na dwie taczki, ładować i tutaj rozrzucać. Więc plan jest ambitny, ale jak to mówią, trzeba celować trochę wyżej niż chcesz przeskoczyć, żeby przypadkiem nie zaryć sobie nosem o tyczkę, więc taki jest plan. Więc prośba do fachowców o podpowiedzi, jak mam zrobić, żeby mieć i studzienkę poboru wody, żebym sobie mógł czerpać, podłączając wąż ogrodowy. No i razem, żeby z tej studzienki albo jakoś blisko był ten automatyczny zraszacz, żebym miał możliwość i automatycznego nawadniania i żebym nie musiał się przełączać, włączać sobie jakiś tam tryb otwarty tych elektrozaworów, bo wiem, że jest taka opcja, żeby, że jest automat, jest zamknięty, jest otwarty. Tylko że w każdej chwili, kiedy sobie chcę, to podejdę sobie, otworzę skrzynkę poboru wody, włączę sobie wąż, podleję, co będę chciał. Yy, zakręcę ewentualnie pistolet i dalej będzie to chodziło w trybie automatycznym. Czy na przykład zrobić jakieś odejście jakąś inną rurą. Mamy cztery sekcje. No i też myślałem, że jak na przykład mam tutaj tą jedną sekcję, tam gdzie ta rurka niebieska wystaje, to jeszcze sobie podłączę taką linię kroplującą gdzieś tutaj wzdłuż tą miękką czarną rurą Na tą skarpę założyć tutaj powiedzmy ze dwa, trzy zraszacze i tutaj to puścić sobie taki fajny wodospad na tą całą strefę z warzywami. Kolejne wyzwanie to co tutaj posadzić wzdłuż ogrodzenia, jakie rośliny. Nie chcę tui, bo wytwarzają trujące substancje, nic przy tym nie chcę rosnąć. Chciałem, chcę jakiś żywopłot. Patrzyłem albo ligustra, albo cis, ale znowu też nie można, bo kwitną i są alergiczne, więc są problemy z, ze śluzówką nosa i gardła. Syn ma alergię, więc nie chcę, żeby płakał cały miesiąc. Na razie wychodzi na to, że niepylącą rośliną taką na żywopłot jest bukszpan. Więc też prośba, dajcie znać w komentarzach, co polecacie na żywopłot, żeby też nie był jakiś ogromny, żeby tutaj za płot nie wystawał, żeby tak powiedzmy gdzieś tak do około dwa i pół metra, żeby nie było przy nim dużo roboty i żeby ładnie wyglądał. Także to kolejna prośba, dajcie znać w komentarzach, co polecacie na żywopłoty, jakie rośliny. Kolejna sprawa, jak będę kładł siatkę, będę musiał wykopać wszystkie rośliny. Tu mam porzeczki, borówki, w takich kółeczkach pozaznaczałem, żeby mi syn nie porozjeżdżał. Jabłonki. No i mam taki pomysł, żeby te drzewka wsadzić tutaj wzdłuż płotu, a borówki przesadzić wzdłuż tutaj ogródka, żeby go trochę zasłonić. Da to też osłonę od wiatru dla warzyw, żeby też nie zajmować całej działki, żeby nie sadzić tych drzewek na środku, żeby nie pomniejszać działki, tylko żeby cały środek działki był wolny, żeby była zielona trawka. I te drzewka jakoś tak symetrycznie, tak jak mówię, tutaj te drzewka chciałem w, tutaj wzdłuż płotu, a rośliny z tamtej strony, te borówki wsadzić, żeby środek był wolny. Także dajcie znać w komentarzach, jak to u Was jest. Czy sadzicie drzewko owocowe wzdłuż płotu tutaj, gdzie macie tuje, czy żywopłot, czy to nie zasłoni, nie, nie zabierze światła. Jak to macie u siebie rozwiązane. I jeszcze jeden temat do ogarnięcia przed sobotą. Kupiłem grilla gazowego. To jest marka Weber. Czteropalnikowy z dodatkowym palnikiem tutaj z boku na jakieś sosy. Dodatkowy garnek, więc to też muszę poskładać, więc z tego mi się wydaje, że nagram osobny filmik, filmik. Także kolejna nowa rzecz na kanale. Także pokażę, jak to składam, pokażę później, jak wygląda efekt finalny, także zapraszam do wyczekiwania na kolejny filmik.
Wrzucę Wam tutaj zdjęcia schematu podłączenia tego systemu nawadniania. Postaram się też wrzucić te elementy, które do mnie idą, więc prośba, dajcie znać w komentarzach, jak to widzicie, czy idzie, czy idzie w dobrym kierunku, czy coś muszę zmienić, czy coś muszę dokupić, bo nie chcę później tego psuć, jak gdyby mi się udało zasiać trawę w sobotę, żeby już po tym nie chodzić, nie deptać. No i później tego trawnika znowu nie rozwalać, żeby jakieś rury dokopywać, coś przyłączać, coś przerabiać. Więc fajnie by było, jakby się udało za pierwszym razem. Także tyle z dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, jak to najlepiej zrobić. I dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Na razie.